Wiele osób myśli, że jest w dobrej formie, bo chodzi na siłownię, ale jak przychodzi co do czego, to okazuje się, że nie potrafią one wykonać najprostszych elementów, które pokazują, w jakiej tak naprawdę są formie. Dlatego też stworzyłem prosty test, który Ci pokaże, czy jesteś w formie, czy tylko Ci się wydaje, że masz formę. I nie chodzi wcale o to, czy masz sześciopak i ile robisz na klatę, tylko o to, czy Twoje ciało jest zdrowe, silne i sprawne i czy podoła one wszystkim wyzwaniom, które czekają Cię w normalnym życiu. Tak więc sprawdź, jak silny jesteś i lecimy do konkretów. I trenując z ludźmi od dziesięciu lat widzę jedną ciekawą zależność, że wiele osób absolutnie nie ma żadnych podstaw ani żadnych fundamentów do tego, żeby iść mocno w jakieś zaawansowane elementy treningu siłowego, a mimo to próbują właśnie tego typu rzeczy robić. I to po części jest wina tego, co widzimy właśnie na Instagramie, na różnego typu YouTubach. I wiele osób na przykład myśląc, że robiąc stówę na klatę, są już naprawdę na jakimś super, mega wysokim poziomie, jak chodzi o sprawność, ale tak niestety nie jest, ponieważ jeśli nie masz podstaw, takich jak odpowiedni poziom siły, kondycji, mobilności, to tak naprawdę po części jest to budowanie domu, gdzie stawiasz fundamenty na piasku i w końcu, chcąc nie chcąc, coś w końcu się popsuje. Dlatego też ja stworzyłem taki test, który sprawdza się przede wszystkim u moich podopiecznych i niezależnie od celu, na jakim pracujemy, to takim celem pobocznym zawsze u mnie jest to, żeby każdego z moich podopiecznych do tego testu przygotować, tak żeby był go w stanie zdać bez najmniejszego problemu. Tak więc sprawdź, jak tak naprawdę silny jesteś. Pierwszym testem jest wykonanie dwudziestu pełnych, prawidłowych pompek. I wiem, że pompki teraz nie są zbyt seksowne, ponieważ każdy woli robić wciskanie na ławce i bić tam kolejne rekordy, ale jeśli zrobisz dwadzieścia poprawnych pompek, to przede wszystkim wiesz o tym, że masz dobrą siłę całej górnej obręczy twojego ciała, wiesz o tym, że masz dobrą stabilność, czyli potrafisz spiąć brzuch i utrzymać to napięcie, oraz wiesz przede wszystkim o tym, że masz także już jakąś sensowną wytrzymałość, która Ci pozwala wykonać więcej na przykład niż pięć powtórzeń na klatę. Tak więc zobacz, czy zrobisz dwadzieścia pełnych, ładnych pompek bez większego problemu. Drugi test dla większości ludzi jest czymś, czego totalnie nie mogą zaliczyć, ponieważ jest to pięć podciągnięć na drążku wykonywanych w podchwycie w pełnym zakresie ruchu, czyli ze zwisu, gdzie masz proste łokcie na początku. I to mówi nam już o tym, jaką masz ogólnie siłę górnej części ciała, jaki masz silny uchwyt, czy masz odpowiednio silny brzuch oraz po prostu czy masz dobrą mobilność obręczy barkowej. Dla mnie ten test jest jednym z podstaw, ponieważ widziałem wiele osób, które robiły naprawdę duże wyniki na klatę, ale nie były w stanie się ani razu podciągnąć, co dla mnie znaczyło tylko tyle, że ich ogólna forma jest na naprawdę niskim poziomie. Testem trzecim będzie wykonanie dziesięciu przysiadów goblet z ciężarem, który jest równy połowie masy Twojego ciała. I to mówi nam już o tym, czy jesteś w ogóle w stanie wykonać dobry, poprawny i głęboki przysiad, czy jesteś w stanie się odpowiednio spiąć. Pokazuje nam, jaką masz mobilność Twoich bioder, stawów skokowych oraz czy potrafisz utrzymać cały czas dobrą, napiętą sylwetkę. I oczywiście to nie będzie jakiś super wynik, jak chodzi tutaj o rekordy, które widzisz na Instagramie, ale to już jest tak dla mnie super rzeczą pod kątem budowy właśnie silnych fundamentów, których wiele osób absolutnie nie ma. I potem często jest właśnie tak, że robiąc na przykład przysiady ze sztangą, często bolą ich plecy, kolana i inne części ciała. Zaczynamy od fundamentów, a dopiero potem idziemy do rzeczy cięższych. Testem czwartym będzie wykonanie dziesięciu powtórzeń martwego ciągu ze sztangą trapezową z ciężarem równym masie Twojego ciała. To pokazuje nam już, jaką masz ogólnie siłę, czy masz silny uchwyt, czy masz silne plecy, tak żeby utrzymać na przykład ten ciężar przez dziesięć ruchów w dobrym technicznym tutaj stylu oraz pokazuje nam przede wszystkim, czy masz na tyle dobrą technikę, żeby się w dobry sposób pod martwy ciąg ułożyć i żeby później móc na przykład robić go z jakimiś większymi ciężarami na mniejszą liczbę powtórzeń, ale przede wszystkim w bezpieczny sposób. Jesteśmy już w połowie. Jeśli już teraz wiesz, że Twoja forma jednak nie jest w zbyt dobrym miejscu, to w opisie tego filmu masz link do mojego e-booka, w którym mówię o tym, jak budować formę w sposób sensowny, mądry i przede wszystkim skuteczny. Tak więc jeśli chcesz trenować w sposób, który jest sprawdzony na podstawie dziesięciu lat pracy z moimi klientami, to kliknij w link i pobierz sobie darmowy e-book, a my lecimy dalej z tematem. Testem piątym będzie wstawanie z ketlem z podłogi, które wykonujesz na każdą rękę. Co ważne, używasz tutaj ciężaru, który jest równy trzydzieści procent masy Twojego ciała i ten test, który jest ogólnie dość prosty, pokazuje nam już Twoją stabilność, mobilność, koordynację i który często odróżnia ludzi silnych od tych, którym się wydaje, że są silni. No i testem szóstym będzie lokomocja. Tutaj wchodzi cały na biało spacer farmera w wersji oburącz. I teraz, żeby było tutaj przyjemnie, to musisz to wykonać przez jedną minutę, czyli chodzić cały czas przez minutę i w każdej ręce musisz trzymać czterdzieści procent masy Twojego ciała. To pokazuje nam, jak jesteś silny w kontekście siły uchwytu, mięśni brzucha oraz czy masz jakąkolwiek kondycję, czy raczej jej nie masz. Jakby nie patrzeć, aktualnie ludzie mają piekielnie słaby uchwyt. Widzę każdego dnia na siłowni ludzi, którzy robią ściąganie drążka w paskach, martwe ciągi z takimi ciężarami typu osiemdziesiąt kilogramów w paskach i wszystko, co się tylko da, gdzie potrzebna jest siła chwytu, ludzie właśnie wykonują w paskach. A osobiście sądzę, że jeśli nie masz silnego chwytu, to nieważne jakie masz wyniki w innych bojach, to i tak nie możesz nazywać siebie silnym człowiekiem. Testem numer siedem będzie już element kondycyjny, czyli coś, co mało kto lubi, bo nie jest to przyjemne, nie jest to fajne pod kątem Instagrama, bo to się zbytnio nie klika, ale jest to naprawdę kluczowe w kontekście zdrowia, tak więc u mnie kondycja zawsze jest w treningu moich podopiecznych i tutaj mam dla Ciebie dwa testy, zależnie od tego, jaki masz sprzęt, jakie masz możliwości. Testem pierwszym będzie bieg na jeden kilometr, który możesz zrobić sobie albo na bieżni, albo po prostu na dworze. I celem jest to, żeby ten kilometr przebiec w czasie poniżej cztery i pół minuty. Drugą opcją będzie rowerek, idealnie jeśli byłby to właśnie airbike lub echo bike. I tutaj celem jest to, żeby spalić pięćdziesiąt kalorii w jak najszybszym tempie. Tak więc wybierz sobie dowolny test pod kątem kondycji i sprawdź, na jakim realnie tutaj poziomie jesteś. Testem ósmym będzie element bardzo prosty, jak skakanka, którą musisz wykonywać w dowolny sposób przez jedną minutę. I dlaczego dałem tutaj tego typu test? Ponieważ trenując dzieciaki widzę, że absolutnie brakuje im koordynacji ruchowej, umiejętności i mało który dzieciak teraz potrafi skakać dobrze, w taki w miarę płynny sposób, techniczny, więc ja daję to dla każdego z moich klientów, ponieważ to pokazuje mi już takie też podstawy, jak chodzi ogólnie o koordynację, sprawność i kondycję. Jest to element prosty, który potem możemy na przykład mieć w ramach rozgrzewki, który jest ogólnie łatwy, żeby się go nauczyć, a który dla mimo wszystko wielu osób jest absolutnie kosmosem, ponieważ albo mają ogólnie brak umiejętności, żeby się poruszać i żeby to zrobić, albo po prostu wymiękają szybko pod kątem właśnie kondycji. Stąd też skakanka przez jedną minutę dla mnie jest takim jednym z testów, które są naprawdę ważne i dla każdego obowiązkowe. Dobra, to byłoby na tyle, także jestem ciekawy, ile z tych testów Ci się udało wykonać i daj mi także znać w komentarzu, który z nich był dla Ciebie największym wyzwaniem, a zarazem problemem. Na dzisiaj tyle, dzięki za uwagę, widzimy się w tygodniu kolejnym, pozdrawiam.